Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o podkreślaniu brwi. Brwi są bardzo ważnym elementem, ponieważ dodają oczom takiej oprawy i sprawiają, że to spojrzenie wydaje się bardziej wyraźne. Dlatego nie można też zapominać o tym podkreślaniu brwi. Nieważne, czy macie mocny makijaż, czy też taki dzienny, delikatny. Dzisiaj zaprezentuję Wam pierwszą metodę, czyli podkreślanie brwi za pomocą cieni. Pierwszym elementem makijażu jest regulacja brwi, którą musicie wykonać wcześniej. Jeżeli nie potraficie zrobić tego same, no to powinniście zrobić to z pomocą kosmetyczki. Jeżeli brwi są już wyregulowane, teraz zabieramy się do malowania i na początek musicie sprawdzić, jaki kształt mają Wasze brwi. W tym pomoże Wam taki grzebyczek. Jeżeli nie macie takiego specjalnego, to możecie także użyć szczoteczki po tuszu do rzęs. Wyczesujemy brwi do góry. Teraz pamiętajcie też o doborze odpowiedniego koloru. Wasze brwi malujecie odpowiednio do koloru Waszych włosów. Pamiętajcie też, żeby wybierać chłodne kolory do podkreślania włosków. Najlepszym pędzlem do makijażu brwi będą pędzelki skośne. No i macie różne rodzaje na rynku. Tutaj mam na przykład taki pędzelek z Hulu. Jest on bardzo precyzyjny, też fajnie się sprawdzi do, do pomady. Mam też coś takiego. Jedną z głównych zasad makijażu jest podkreślanie dolnej linii. Pamiętajcie, że dolną linię brwi będziemy zawsze podkreślać tutaj ciemniejszym kolorem. Jeżeli chodzi tutaj o górę, to będziemy tutaj już y, używać resztki produktu, którą mamy na pędzlu, żeby te brwi tak gradientowo przechodziły od najjaśniejszych, od początku, do ciemnych na samym końcu. Przechodzimy do malowania. I najlepiej do tego celu będzie też y, użyć dwóch odcieni. Na przykład jaśniejszego i ciemniejszego. Jeżeli nie macie jeszcze wprawy, to to może też Wam pomóc. Mam przygotowane dwa odcienie. Chłodny, taki bardziej ciemny, no i oczywiście ten jasny, który nałożę na początku do podkreślenia brwi. No i pokażę Wam, jak one wyglądają na dłoni. I teraz tak, sięgam po ten ciemny kolor, nabieram trochę na pędzel i nadmiar pozostawiam na ręce. Jeszcze raz możecie sobie przeczesać te brwi, jak Wam tutaj, bo niektóre włoski po prostu są takie niesforne, no i opadają. Nie zaczynam od samego początku, tylko zaczynam malować od tutaj, od tej, od tego miejsca. Stosowanie tej metody z wykorzystaniem cieni jest o tyle proste, że te włoski no, chwytają ten cień i łatwo można zakryć jakieś ubytki, jeżeli macie. I też używam takich krótkich ruchów do tego. Co chwilę sprawdzam, czy ta brew jest równa, czy jest symetryczna, jak idzie ta linia. I staram się też podążać za naturalnym kształtem. Pamiętajcie, żeby absolutnie nigdy nie używać czarnego cienia, ani czarnej kredki do malowania Waszych brwi. I też, żeby nie, nie rysować takich brwi jak od linijki, od szablonu, bo, no, bo będziecie wyglądać naprawdę niekorzystnie. Teraz mogę Wam zdradzić taki trik, że jeżeli Wasz pędzelek jest taki mniej sztywny, możecie spryskać go lakierem do włosów, uformować, poczekać, aż ten lakier wyschnie i wtedy będziecie mogły łatwiej y, malować. Teraz tak, możecie albo opierać też swoją dłoń o policzek, żeby ona była stabilna. No i mam wyrysowaną tą y, dolną linię. Już teraz możecie zobaczyć, porównując jedno oko, zupełnie tutaj niepodkreślona brew i to drugie, jak to wygląda. Teraz przechodzę do górnej części. Pozbywam się tego, co mam na pędzelku. Sięgam po jaśniejszy cień, również pozbywam się nadmiaru i delikatnie od samej góry nakładam produkt. No i ostatni krok, jeżeli mamy za dużo cienia, jeszcze raz przeczesujemy naszym grzebyczkiem i makijaż jednej brwi już jest gotowy. Tak to się prezentuje. Na koniec możecie utrwalić włoski żelem do brwi albo, tak jak już mówiłam, możecie spryskać swój grzebyczek lakierem do włosów, przeczesać. Jest to sposób, który stosuje Mario, który jest makijażystą Kim Kardashian. Też fajnym krokiem, fajnym sposobem na dodatkowe podkreślenie tej dolnej linii to użycie jasnego cienia, na przykład beżowego albo białego. Nakładamy tutaj pod brwią, żeby ona wydała się taka troszeczkę bardziej graficzna. Możecie też nałożyć rozświetlacz. No i tak prezentuje się efekt końcowy. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł Wam dowiedzieć się nowych rzeczy i ułatwić właśnie makijaż brwi.